Nowy film Alexa Garlanda, człowieka, który dał nam Men, przede wszystkim Ex Machinę, a także Anihilację, który ma wszystkich oburzyć. Civil War, czyli co się dzieje, gdy wojna domowa dociera do Stanów Zjednoczonych i my podróżujemy z korespondentami, fotografami, dziennikarzami wojennymi, którzy krążą po strefie wojny, ale ta strefa wojny to nie Senegal, Salwador albo inne państwo gdzieś w trzecim świecie, ale sam środek Ameryki, kraju wolności. Film miał być oburzający, zachęcający do dyskusji, który miał podpalić Amerykę. Czy faktycznie tak jest? Czy faktycznie ten film jest tak obrazoburczy, tak przerażający i tak straszny, że zmieni oblicze Ameryki? Chodźcie, przekonajmy się, ponieważ odpowiedź nie jest taka prosta.
There's some kind of misunderstanding here. Well, you're American, okay?
What kind of American are you? You don't know?
W Civil War podążamy za dziennikarzami, którzy, amerykańskimi dziennikarzami, którzy siedzą w Stanach Zjednoczonych i no, obserwują, co się dzieje i obserwują już tą wojnę. Nie jesteśmy od początku wojny, nie dowiadujemy się, co spowodowało, że ten konflikt istnieje. Nie jesteśmy wrzuceni w sam środek konfliktu, który podzielił Amerykę na kilka różnych frakcji i my nie jesteśmy tutaj w filmie akcji. Jesteśmy bardziej właśnie, obserwujemy tych dziennikarzy, którzy ruszają i próbują zdobyć oczywiście jak najlepsze zdjęcie, jak najlepszy wywiad. A na czele jest Lee, grana przez Kirsten Dunst, która jest genialną fotografką, wszyscy ją cenią. Dołącza do nich młoda, aspirująca fotografka, grana przez Cailee Spaeny Jesse i razem podróżują przez Amerykę, przez te bezdroża i my podróżujemy z nimi i coraz bardziej zagłębiamy się w ten dziwny świat wojny, gdzie my jako widzowie nie do końca wiemy, kto przeciwko komu jest i dlaczego. Ten film podąża drogą, którą tak naprawdę kino już prawie sto lat temu a wykuło, gdy mieliśmy korespondenta zagranicznego z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, ale przede wszystkim kontynuuje tradycję trochę takiego odkrywczego kina w cudzysłowie, między innymi robionego przez Olivera Stone'a. Jeżeli oglądaliście film Salvador z Jamesem Woodsem, no to to jest tego typu film. Jeżeli oglądaliście Pola Śmierci, to jest tego typu e, dzieło, gdzie próbujemy zastanowić się nad rolą dziennikarzy, nad rolą zdjęć, nad w ogóle możliwością bycia obiektywnym dziennikarzem, a właściwie dziennikarzem też takim naszym wglądem w świat wojny. To, co odróżnia film Garlanda, jest przede wszystkim przeniesienie miejsca, ponieważ Garland zrobił tutaj jedno bardzo proste pytanie. Widzieliśmy tych filmów tyle, co się działo w Iraku, co się działo w Afganistanie. Mieliśmy filmy dotyczące Wietnamu. Troszeczkę można powiedzieć, że o tym jest także Full Metal Jacket Kubricka. I zawsze to było i dla mnie troszeczkę mogło nawet zahacać o takie disaster porn. To, że oglądaliśmy, Jezus Maria, jak źle się dzieje w tym trzecim świecie. A tutaj Alex Garland powiedział, dobra, a pomyślmy, co by było, gdyby to nie działo się w trzecim, tylko na naszym podwórku. W cudzysłowie, w pierwszym świecie. W Stanach Zjednoczonych właśnie. To tak bardzo zmienia perspektywę. Spróbujmy zastosować te same środki, które były w Salwadorze, które były w Polach Śmierci, które były w tych filmach demaskatorskich w cudzysłowie, które pokazywały piękno świata. Troszeczkę przypomina mi się też Hotel Ruanda, gdzie, o popatrzcie, tutaj dzieci się potrafią bawić, a chwilę później ktoś, ktoś ginie, uu, i mamy taki, taką e, prozaiczny element, że śmierć jest taka zwyczajna. Tutaj widzimy, o popatrz, opuszczone budynki, ale to były piękne budynki, jaka piękna architektura, jaka piękna trawa. A zaraz obok, o, putu, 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 strzelamy do siebie, ale z kim ty jesteś? A nie wiem, a dlaczego ty jesteś taki? O Jezus Maria! Więc bierzemy te środki, które mamy w tych filmach, które często były takie, ach, gdyby tylko ci Afgańczycy byli mądrzejsi, gdyby tylko ci Tutsi i Hutu potrafili się dogadać. Och, och, i my patrzyliśmy troszeczkę z takiej wyższej, uprzywilejowanej pozycji. Patrzyliśmy i tak, aha, o, o, do, do, my tacy nie będziemy. I Alex Garland mówi, czy aby na pewno. I dlatego przerzuca to do Stanów, wrzuca nas w sam środek wojny domowej, która swoją drogą bardzo sprytnie. Ja słyszałem dużo krytyki tego filmu przed premierą, która mówiła, że to jest lewica versus prawica. Tyle, że Garland przepięknie tak ucieka od łatwej klasyfikacji, kto jest po której stronie, co to w ogóle znaczy strona, że nie możesz powiedzieć, że aha, ci są źli, Trump, ci są dobrzy, cholera wie, Clear, nic z tych rzeczy. Ponieważ chociażby jedną ze stron konfliktu jest połączenie Teksasu i Kalifornii, jednego z najbardziej prawicowych i najbardziej lewicowych stanów w Stanach Zjednoczonych, konserwatywnych i liberalnych. Zatem i to jest jedna część, która razem się połączyła, by walczyć z kimś tam. Jeszcze jest strona, którą jest Floryda. Więc wiecie, to nie jest wojna, która ma być polityczna. Garland świetnie operuje tu językiem narracji i takiego unikania, a unikania definicji, że nigdy nie czujesz, że dowala tylko jednej stronie. On próbuje zadać troszeczkę inne pytanie, że łatwo nam z góry patrzeć i mówić, ha, to my byśmy nie byli tacy jak e, Tutsi i Hutu, <laughs> my byśmy nie byli jak Afgańczycy, którzy tu się kłócą ze, ze sobą, z talibami i tak dalej. I mówi, czy aby na pewno, czy aby na pewno nasza cywilizacja, to, że jesteśmy demokratami, republikanami i tak dalej, jak, jak szybciutko by to się przemieniło w normalizację stanu, gdzie no, nienawidzimy siebie w cudzysłowie, strzelamy do siebie, gdzie brat do brata w cudzysłowie strzela i dzieje się to jako taka totalnie normalna, codzienna sprawa. Co więcej, on, to jest, to jest pierwsza rzecz tego filmu. Druga rzecz to jest właśnie ta dziennikarska troszeczkę, gdzie mamy dwójkę fotografek. Mamy Lee, która jest doświadczona, która ma już pierdyliard zdjęć i, i nauczyła się, że jedną z najgorszych rzeczy jest czuć coś do, do obiektów, w cudzysłowie, którym robię zdjęcia. I miała nadzieję kiedyś, że jej zdjęcia zmieniały rzeczywistość. Z drugiej strony mamy tą młodą Jessie, która dopiero chce być taką fotografką, dopiero chce zatracić swój, w cudzysłowie, humanizm. Ale tutaj Alex Garland zadaje całkiem inne pytanie. Tutaj w ogóle zadaje pytanie po pierwsze, czy dziennikarstwo dzisiaj ma jeszcze jakikolwiek sens? Na zasadzie dziennikarstwo wojenne, które kiedyś mówiło się, to zdjęcie z placu Tiananmen zmieni oblicze rzeczywistości. Już nigdy nie będziemy głosować na tego i tak dalej, i tak dalej. To czy tego typu po możliwość w ogóle zdjęcia z Guantanamo, zdjęcia z Abu Ghraib, czy to w jakikolwiek sposób zmienia cokolwiek, to po pierwsze, a po drugie, czy możliwe, możliwe jest bycie dziennikarzem, który jest, który nie staje się troszeczkę hieną cmentarną w cudzysłowie. Gdzie mamy tu jeszcze jedną postać, która jest trochę uzależniona od adrenaliny, e, która to traktuje trochę, trochę zabawnie, która, która także ma pewne cele, że ci dziennikarze także mają cele. Kto pierwszy zrobi wywiad z tym, kto pierwszy uchwyci takie zdjęcie. Nawet w pewnym momencie mamy taki dialog pomiędzy dwójką, mm, powiedzmy, rywalizujących ze sobą agencji mm, dziennikarskich, gdzie a, co uchwyciłeś, a ci zjeżdżali tutaj, a, tu czołg rozjeżdżał, co to, o, więc to jest wymiana pomiędzy sobą, popatrz, to jest troszeczkę jak karty Pokemonów, patrz, ja mam Pikachu, a ja mam Charizarda, uuu, a nie jest to, pa, kurwa, Ameryka upada, mój kraj upada, albo Jezus Maria, jak my do tego doprowadziliśmy? Ten element normalizacji konfliktu jest tutaj niezwykle ciekawie pokazany. Jednakowoż, jak wspomniałem wcześniej, ta tradycja filmu takiego jak Salvador właśnie, zresztą miałem to otwarte listy filmów, które opowiadają o tym, bo, bo oczywiście część z nich widziałem, część z nich nie widziałem, ale a, ta tradycja tych filmów sprawia, że ja osobiście, po pierwsze, nie byłem zaszokowany tym filmem, którego obejrzałem. Ten Salvador cały czas mnie bije po głowie i wydaje mi się, że jest najbliższy do tego, co dostajemy tutaj, ale po drugie, nie potrafiłem dać się uwieść narracji, niestety, moim zdaniem marketingowej, która mówiła o tym, że ten film wzburzy Amerykę.
Jako osoba, która jest amerykanistą, która zajmowała się i zajmuje się Ameryką, powiedzmy zawodowo, naukowo, a, i obserwuje, co się dzieje dzisiaj. Żaden jeden obraz nie jest w stanie zmienić Ameryki. Żaden film nie jest w stanie zmienić obecnie Ameryki. Ledwo co umarł O J Simpson i dyskusje w mediach są cudowne, tłumaczące, że to, był, to była jedna z tych rzeczy, która porwała całą Amerykę. Tam były zdjęcia, które zmieniły Amerykę. Ale mówimy o tym, co było trzydzieści lat temu, w dziewięćdziesiątym trzecim czy dziewięćdziesiątym czwartym roku, gdzie na przykład zdjęcie z Uniwersytetu Howard było, było pokazywane cieszący się ludzie czarnoskórzy z tego wyroku i było opisywane mylnie jako cieszący się, ahaha, uratowaliśmy. Nie, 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 chodziło o to, popatrzcie wreszcie, nie zawsze czarni są od razu winni. To tylko o to to było, to była radość z tego, że system kiedyś tam się zmienił. Ale tego typu sytuacje, gdzie to jedno zdjęcie obiega Stany Zjednoczone, obecnie niewyobrażalne są. I to samo z filmem. Ten film, który jest inteligentnym, świetnie zrobionym, świetnie napisanym, genialnie zagranym. Ja w ogóle mam... Kirsten Dunst to jest, to jest dziwna aktorka, bo ona po prostu co przychodzi, tak, okej, patrz tutaj, tak, zajebiście, zajebiście, zajebiście. Ona <laughs> i Kate Winslet, one obie właściwie... Nie pamiętam, kiedy ostatnio zawiodły mnie w jakimś filmie, ale jest znak, znakomita a, jako, jako osoba zniszczona troszeczkę przez, przez to, co sama obserwowała, co nie pozwala jej zasnąć, ale pozwala jej zasnąć w pewnym sensie. A, ale mamy znakomity film, naprawdę, wizualnie, muzycznie, świetnie dopracowany. Tam sound design, kiedy pozwolić bohaterom wrzeszczeć, a kiedy robić nawałnicę pocisków, ale zabrać dźwięk. Ogromne brawa dla Alexa Garlanda, ogromne brawa. Sound editing jest tutaj genialny i pozwala nam zagubić się, kiedy trzeba. I najbardziej bać się ciszy, kiedy ona się pojawia. Ta cisza kilka razy się pojawia tak przeraźliwie, że to jest, to jest straszne. Ale mimo tego, że to jest naprawdę bardzo dobre kino, to moim zdaniem, i zresztą pierwsze wyniki box-office'owe mówią, że no, film przejdzie, tak, trochę oburzy ludzi gdzieś w salonach, kilka osób wypije whisky i powie, ach, nie powinno tak być w Stanach Zjednoczonych i tyle, i przeleci. Przeleci, pomimo tego, że te dwa główne tematy są bardzo uniwersalne. My możemy je do Polski wziąć. My możemy spokojnie zaadaptować je do Polski na zasadzie to, co tutaj jest, z jaką łatwością my przechodzimy od nie, no w życiu nie wyobrażam sobie, żebym strzelał do sąsiada coś tam, do tego, no, że żyjesz, wychodzisz i obserwujesz sobie, no jest wojna, jest wojna, jasne. Albo próbujesz w, w cudzysłowie udawać, że tej wojny nie ma. To wszystko jest tak automatycznie, tak szybkie, że to nie jest coś, co tylko dotyka tych biednych krajów ze trzeciego świata. Nie, nie, nie. To dotyka nas wszystkich, bo my jesteśmy tak samo podatni na to. A ta, i ten drugi temat dotyczący właśnie trochę, w cudzysłowie, nie powiem, że upadku, bo to jest złe słowo, ale zmiany roli dziennikarza i tego, że Dziennikarz wpadł w ten sam trop, powiedziałbym trochę kapitalistycznego wyzysku, że on nie może inaczej działać. Ten dziennikarz wojenny, dlatego mamy tutaj takie fajne zderzenie, co się działo trzydzieści lat temu, co się dzieje teraz. I tutaj Civil War naprawdę jest ciekawym elementem do dyskusji. Szczególnie gdy weźmiemy te ostatnie osiemdziesiąt lat filmów wojennych, które miały być obrazoburcze, w tym sensie, popatrz kurna, co się dzieje w tym Wietnamie, popatrz, co się dzieje w Iraku, jeżeli chodzi o pierwszy, pierwszą e, burzę piaskową. To były ważne filmy od ważnych twórców. Oliver Stone jest przecież w cholerę ważnym twórcą, który myślał, może zmienimy amerykańskie myślenie. I Alex Garland właściwie umieszcza w pozycji, pozycji tych, tych fotoreporterów, tak ukrywa w nich, moim zdaniem, niektórych amerykańskich reżyserów, którzy chcą zmienić świat, którzy wierzą, że taki film zmieni świat i mówi, hmm, hmm, hmm. Nie, jest dokładnie na odwrót. Będziesz umacniać tylko ten, ten, ten konflikt, ale nie celowo. Jest to fascynujące i to jest fascynujące do dyskusji, dyskusji na ten temat. Są tutaj sceny, które wgniatają cię w ziemię. Jeżeli widziałeś Hotel Ruanda, będziesz kojarzył te sceny. Jeżeli widziałeś Salvador, będziesz kojarzył te sceny. Jeżeli to, ja, ja tutaj nie chcę kolejnych tytułów wam, wam mm, podawać, bo moim zdaniem to może wam troszeczkę zepsuć odbiór, bo powiecie, kurczę, e, przez to już, już nie, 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 nie było to dla mnie takie świeże doznanie, bo faktycznie to nie jest dla mnie genialne, świeże e, doznanie, ale z drugiej strony, jeżeli nie widzieliście tych filmów, to moim zdaniem fajnie będzie potem sięgnąć po Pola Śmierci, po moją prywatną wojnę, prywatną wojnę bodajże, e, bo to są ważne, ważne tytuły. Na żywo z Bagdadu e, też jest jednym z tego typu, e, z tego ty-, typu tytułów. To jest film, który zdecydowanie warto obejrzeć. Czysto jako film, jako dzieło me-, tego medium. Elementy, które są tutaj obrazoburcze, które mają nas wywołać nas oburzenie, zamyślenie. To wszystko także jest w cholerę ważne. Ale wiara, że film może coś zmienić, że obudzić może nas trochę, wydaje mi się, że nawet u samego Alexa Garlanda nie ma tej wiary, że bardziej on pokazuje, już tego nie ma, już minęliśmy te czasy, gdy wszyscy ludzie prezydenta byli, gdy J F K wychodził, gdy kino potrafiło zmienić Amerykę, zmienić Polskę, zmienić Europę i tak dalej. Co jest może smutne, co może chcielibyśmy wierzyć, że jeden film będzie w stanie zmienić nasze myślenie, ale to jest rzeczywistość, którą mamy i sami do niej troszeczkę doprowadziliśmy. Polecam naprawdę olać zwiastun, olać wszystkie informacje, obejrzeć go po prostu jako thriller, jako film wojenny, nie jako film sci-fi. Niektórzy go sprzedają jako sci-fi, by tak dalej, bo, bo, bo nie wiemy, bo przecież, przecież nie ma teraz wojny w Ameryce. No i co z tego? No i co z tego? Film jest kręcony jak, jak prawie dokumentalny, jak Salvador, jak te wszystkie inne filmy wojenne. To, że jest, to, że wojna amerykańska jest w cudzysłowie wymyślona, to wcale nie jest takie wymyślone. Przepraszam bardzo. Do Obecnie chyba badania społeczne mówią, że dwadzieścia sześć czy dwadzieścia osiem procent osób głosujących na Partię Republikańską wierzy, że jedynym sposobem rozwiązania konfliktów społecznych w, i politycznych w Ameryce jest przemoc. Są osoby z Senatu i Parlamentu Teksasu, które chcą dokonać secesji i odejść ze Stanów Zjednoczonych. Tego rzeczy są, takie wnioski są wyciągane także przez reprezentantów kraju, chociażby Marjorie Taylor Greene. To nie jest fantazja. I Alex Garland nie tworzy fantazji. On tworzy niezwykle realistyczną i wiarygodną wizję, która jest przerażająca w tym, jak bardzo jest zwyczajna. I to jest najmocniejsza część tego filmu. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie materiału. Jeżeli tego typu tytuły wam się podobają, naprawdę, złapcie Salvador. On mnie, on mnie, jak byłem dużo młodszy, on mnie wstrząsnął przeraźliwie. Złapcie Pola Śmierci, złapcie Prywatną Wojnę, bo to są filmy, które, mm, które troszeczkę pokazują, jak przez lata zmienia się perspektywa pokazywania tych, którzy robią zdjęcia i tak dalej, tych mediów. Zresztą oczywiście, że złapcie, e, złapcie także Full Metal Jacket, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Dajcie mi znać, czy w ogóle byliście, czy uważacie, że moja dosyć smutna opinia na temat wpływu, kontrowersyjności i tak dalej filmu jest słuszna, czy jest w was większy optymizm, że ten film może obudzi kogoś, ta wiara w obudzenie e, jakiejś części społeczeństwa, zmiany jej jakichś politycznych e, inklinacji, to jest coś, co sam chciałem wierzyć bardzo długo i, i, i wydawało mi się, że ta rola kulturotwórcza mediów wciąż jak najbardziej istnieje, tyle że moim zdaniem ona się przesunęła z takich filmów głośnych, politycznych, zaangażowanych do największych popkulturowych filmów, gdzie ideologia jest przesycana, my ją pijemy przez słomkę, a nawet nie wiemy, że ją pijemy. Ale to jest całkowicie inna dyskusja. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Widzimy się oczywiście następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Trzymajcie się, na razie.